Nie ucz się wzorów na pamięć, wyprowadź je sam. Wzór na przekątną kwadratu.
Wyznaczymy teraz wzór na przekątną kwadratu. Wyznaczymy wzór na przekątną kwadratu z twierdzenia Pitagorasa. Widzimy na rysunku kwadrat o boku długości a oraz przekątnej równej d. Wiemy, że twierdzenie Pitagorasa wyraża się takim wzorem: a do kwadratu dodać b do kwadratu równa się c do kwadratu, czyli suma kwadratów przyprostokątnych równa jest kwadratowi przeciwprostokątnej. Dzięki tej przekątnej utworzyliśmy trójkąt prostokątny o przyprostokątnych długości a i przeciwprostokątnej długości d. Zatem podstawmy pod twierdzenie Pitagorasa nasze dane. Otrzymujemy a do kwadratu dodać a do kwadratu jest równe d do kwadratu. A do kwadratu dodać a do kwadratu to 2a do kwadratu i to jest równe d do kwadratu. Zamienimy teraz stronami, czyli d do kwadratu jest równe 2a do kwadratu i obustronnie musimy spierwiastkować dla uzyskania d. A to jest równe pierwiastek z 2a do kwadratu, czyli d jest równe pierwiastek z 2 razy pierwiastek z a kwadrat. A to oznacza, że d jest równe pierwiastek z 2 razy a. Wyznaczyliśmy wzór na przekątną kwadratu.